Elo, elo.
pięć dwa zero.
Witamy Was w trzecim odcinku mojej nowej serii na kanale z gry Overcooked Jesz Ile Chcesz dodatek.
Winter Wonderland.
I w dzisiejszym odcinku, proszę Państwa, rozpoczynamy misję jeden dwa. Tutaj będziemy mieli walkę z hordą, dobrze Wam znana. Jest horda, na przykład nawet z dodatku Night of the Hungry Horde. Zanim sobie rozpoczniemy e, misję, chciałbym jeszcze tutaj zmienić postacie. Chcesz sobie zagrać tą postacią, co ja teraz grałem?
Tak.
To ja sobie zagram tą, co ty grałaś, a potem jeszcze jedną można zagrać.
Okej. Dobra, to potem sobie zagrasz tą trzecią, a ja sobie już będę wybierać kogoś innego.
Przy... Zatwierdź. A dobra, chyba ja muszę.
Ja już sobie zatwierdziłam, więc...
Przypominamy Wam, że całkiem niedawno była aktualizacja w tej grze, także mamy tutaj jeden nowy dodatek. Mamy również trzech nowych kucharzy, no i jeden, y, jedną nową zakładkę odnośnie trybu wspomagania, tak?
Mhm.
Także jak widzicie, no tutaj gra jest dalej wspierana przez twórców. A Overcooked Jesz Ile Chcesz wyszedł chyba z rok temu, z tego co pamiętam. Hordy. Poziom hord.
Nakarm wrogów, by powstrzymać ich przed wdarciem się do kuchni i jej zdemolowaniem. Pieniędzmi uzyskanymi za serwowanie posiłków zapłać za naprawę barierek. Jeśli kondycja kuchni spadnie do zera, gra skończona.
Czyli na takiej samej zasadzie jak w Night of the Hungry Horde.
No to jedziemy tak, jak ym, robiliśmy wtedy sobie, co sobie tak graliśmy.
Mówisz, że tak jak na treningu?
Tak. Właśnie tak.
No to będzie jak na treningu. Ja biorę lewego.
No tak, ja, ty robisz lewe, ja robię prawe, a środek kto ma czas.
Tak, ty bierzesz prawo. A to ja mogę na dwa gary, widzę, tu lecieć.
No ja lecę na dwa.
Mm, dobra.
A ci się dobija paskudnie.
Nie wiem, z czym tam idzie, kurczę.
No wszystkie idą z ciastkiem, a niektóre tylko idą z y, pomarańczą.
O, właśnie mam praktycznie gotowe. Dobra.
Dobra. Y, okej. Jezu, talerze.
No właśnie miałem wspominać o nich. Pamiętaj, żeby szopę naszą naprawiać. Ale muzyka jest taka sama jak w...
A ty masz to dla tego górnego, tak?
Tak, tylko nie mam talerza.
Już. Chodź tu, weź sobie go.
Dobra.
Masz.
Dobra, elegancko. Tu mi się fojczy. Nie wiem, co tu jeszcze dodać do tego. Nie wiem, czy coś tu jeszcze w ogóle będzie szło. Fala dwa trzy.
Mam go.
No i kurczę, ja nie wiem, z czym robić mam.
Zawsze z ciastkiem idzie, a, pomar...
No to to już mam przygotowane wszystko, no.
a pomarańcze to jest tylko dodatek.
Okej, czyli idzie. Aha, to się jeszcze nie zrobiło. Dobra, ja biorę dwóch jak coś.
Okej. Ja mogę ci tego górnego ogarnąć.
To jak chcesz.
Chcesz?
Tak, to będzie szybciej, wiadomo.
Dobra.
Ale kasy mamy dużo, nice.
Hm, teraz to, teraz to moglibyśmy coś otwierać. Jakby trzeba było.
Jakby była możliwość.
Dobra, ja go wydam i biorę się za talerz. Masz jeden wolny.
Okej. Czekaj, to jest ten. Dobra. Biorę tego górnego.
Dobra. Ja już mam tego z prawej.
Ja w zasadzie też już mam gotowe.
Dobra, ja talerz. Zgranie tu mamy dość ładne. To sobie już nastawię w razie W.
W sumie nie powiedzieliśmy na początku filmu, co my teraz karmimy, no bo w hordzie Night of the Hungry Horde karmiliśmy.
Gotowe. Drożdże zombie.
A tutaj kogo karmimy?
E, tutaj to są ym, jakieś takie świąteczne ciasteczka, ciast-, właśnie cukierki, tego typu rzeczy.
Cukierko zombie?
Czeka nas trzecia horda.
Kurde, nie wiem, co tu jeszcze dodać. Co, z czym tu będzie szło? O, to jest pytanie. Talerze mogliśmy myć.
No mogliśmy. Mam jeden. Idziesz z drugim?
No idę, idę.
Okej. Ja to sobie ściągnę.
No bo tutaj się nam respią ile talerzy? Dwa tylko, nie?
Tak, niestety.
Ubogo.
Okej.
Biorę lewego i górnego.
No to też mam obydwa, więc jak uważasz?
A dodam sobie więcej roboty, żebym miał.
Dobra.
I pamiętaj, naprawiaj ee, ten kuk.
W sumie o tym nie pomyślałam, ale to nie zdążą zepsuć.
A, dobra. Czy są jakieś talerze? Są, dobra.
Jest jeden. Czy to jest gotowe?
Bio- Ja już górnego prawie ogarnąłem jak coś.
Jest gotowe. Dobra. No to... Okej.
Myję talerze, bo nie ma. O, jeszcze mi się jeden zrodził, patrz.
Ogarnąć ci go?
Nie.
Okej.
Ja sobie ogarnę to.
Skoro tak mówisz. No gdzie mi się tutaj ryjesz?
Dobra, możesz mi w sumie pomóc, bo mnie teraz dowaliło kolejnego tutaj.
Hm. Okej, to ja ci pomagam.
Ja lewego wezmę.
Mam górnego już gotowego.
No to dobra.
W razie W zrobię jeszcze jedno.
I wydaje mi się, że to będzie wszystko, tylko talerze właśnie.
Naprawiaj.
Pomogę ci. Dobra. Tego wydałam, już naprawiam, idę tamto naprawić. No gdzie się ryjesz?
No i to już jest ostatnie danie, jakie wydamy.
Tak mi się też wydaje, więc nie zaczynam następnego.
Na pewno. Tak, bo tu już jest ostatnia fala.
Wydasz czy ja wydać? No to wydam.
Naprawiaj.
Tu wszystko.
No i git. sto procent jak nic. Horda pokonana. Easy.
Bez problemu.
O, o, ile kasy.
Mnóstwo. No i dobra, sto procent jest. Nie ma na co narzekać. Dodatek jest naprawdę super przyjemny.
No. Idziemy jak burza. sto procent jest.
Tak, sto procent.
No i git. Misja jeden trzy przed nami. Oczywiście ją sobie rozegramy w następnym odcinku. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw lajka, komentarz oraz subskrypcję. Na razie, hejo!
Pa!